Siema, z tej strony Todad, Król. W dzisiejszym odcinku, niespotykanym odcinku właśnie na moim kanale, no Clash Royale, dawno go nie było, ale mam opening, Legendary Chest i nie chciał bandytkę. No, zagram sobie raz z Dominiką, czyli moją siostrą, jakby ktoś nie wiedział, naprawdę. No, 12 level, nice. No to Ice Wizard na 12 już nawet. To pozdro game. 13 Walkiria, 11. Nie wiem, czy się nie poddać po tej rundzie, bo kurde, jakbym miał emotkę poddawania się, to bym teraz to zrobił, ale nie mam. Patrzcie, jak oni chamsko bronią, Boże, ale to jest chamskie. Dobra. Nie, musiałem pójść do siostry i powiedzieć, że się poddajemy. Albo chociaż jedną wieżyczkę. Kurde. Zapawalno mi się cieszą z życia. Widać, że oni wydawają pieniądze, bo mega mało mają pucharków, a rangi to już są niesamowite, nie? Patrzcie, ani jednej wieżyczki się nie da obić, bo patrzcie, nawet emotki nie mają. Kurde, ona na 9, on na 11, Walkiria na 13. Dobra. Widzicie, patrzcie, nie, nawet się nie ma co bronić. Good game, no fajna good game. Dobra. To może zaraz meczyk solo zagram. Ale najpierw otworzymy już Megabox. Legendary Boxa. Co wyleci, co wyleci, błagam. Zamknąłem oczy. I wy to widzicie. Ja kliknę i ja nie chcę widzieć. Elektro, kurczę, no. Elektro jest dobry właśnie. Elektro się przyda. Dobry, że do mojego deku wyleciał akurat, bo jakby na przykład wyleciał... Kurde, chciałem, żebym nie widział, ale jednak mój... A Jezus, święty Golden Chest. Kurde, princeska jakbym miał, to bym to zrobił, ale... Dobra, no to teraz sobie solo zagramy drafta. Ze dwa razy. To będzie to lepsze. Tu oczywiście, że to. To zależy od czego. I tu chyba wolałbym snowballa, bo tam to jest za dużo eliksiru.
Chińczyk jakiś. <coughs> Sorry. Golema mam? O, goluś, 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 goluś. I on mógł sobie wziąć tego. I o, patrzcie, nawet smuga leci. Ale on mógł sobie wziąć golusia nawet. Aha, on ma to, ale ja mam to. <laughs> Ale Electro Wizard. No, no. I ma Night Witch jeszcze, to już w ogóle. To jest przypał, co on postawi teraz, nie? On rzuci tego, ja już wiem, co on zrobił. Albo nie, nie wiem. Ale dobra, zniszczyłem. Ja wiedziałem, że on tego RPG rzuci. Ale nice. Ale nice. Ale akurat się rozwalił. Dobra. Rozwalamy tą wieżyczkę już na maksa, nie ma co, nie zostawimy nic. Jak nie wiem, jak to się rozwaliło tamto, ale... Snowballa nie będę używał. Może tak pierwszy zrobię. Nie zrobiłem. Nie weszło, nie weszło. Nie wiem, po co on teraz to rzucił, ale... No, lepiej dla mnie, bo po prostu Lumberjacka stracił. Albo jeszcze ma jakąś dobrą kartę. Ale to nie nazwał dobrą kartą. Serio. I on mnie prawie zabił, nie? D, d, d. Ej, w ogóle golem... Widzicie te pyłki tu? W ogóle golem chyba to dał w ogóle. Aj! Kurczę, przez przypadek. Patrz, run. Dy, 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 dy. Dobra. I dobra. Chyba będzie winik. Tak co najmniej mi się wydaje. No i chyba wam też się już będzie wydawało, że to już win. A zaraz taki, o kurczę, przegrałem, ale ja jestem słaby. Pyk, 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 pyk. Wiem, że mój ten, to coś ma 0 HP, ale lepsze 0 niż wcale. Pyk. Nie zdążyłem. On zlamił z tym golemem. Jakby on mi go nie dał, to by jeszcze wygrał. On by wygrał tym golemem, bo ja zawsze lubiłem golemem grać. O, dobra, będą dwie wieże. O, będą dwie wieże. O, dwie wieże. Dy, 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 dy. Yeah, easy, easy win.
<coughs> Okej. Najsik, najsik. Easy, easy win. 6 minut. To jeszcze z jedną gierkę zagramy po tokena. Napiszcie w komentarzach, czy jak wygracie, to też możecie napisać, czy już zrobiliście to, albo na ilu skończyliście. No dobra, gramy, bo ja na początku bardzo słabo zagrałem, bo miałem... O, no i chyba to już będzie mój dead, bo typ ma karnet. Kurczę. Dobra. Typ ma karnet i jest w najlepszym klanie. Jednym z lepszych klanach, nie? Dobrze, że to właśnie oddzieliłem Gianta od tej Night Witch, bo by miał takiego dobrego, aż szok. I on nie raz kupił ten stopień, bo widzę. Ale przerąbane mam teraz. O, bandytkę mam chociaż. Dobra i to, ale ja mam Wizarda. On golema nie powinien mieć, ale ja mam Inferno Dragona. Czyli to też już jest plus jakiś. On ma Valkyria. No i co tu dużo ująć? On ma jeszcze to. To tu dużo ująć. No nie wiem właśnie, co tu dużo ująć. No dobrze, dobrze. Jak tam dusza zapragnie. Pyk. Chociaż go obija trochę, Wizard. No chodź na tą wieżyczkę, no nie masz innej wieżyczki. Co? Co ten typek <laughs> zrobił? No ja mogę mu tego nie dawać, chyba ja mu to dałem. Dobra. Dojadę go lawą. O, lawę w ogóle dostałem. Mam dużo tanków. Nie, miałem w bowlerów w tamtej gierce też miałem bardzo dobro. No i znowu będziemy się bawić tym. Wizard i nic więcej. O shit, bo ja nie mam czym to do tego zrobić. No i mi zniszczy Valkyria. Nie, nie zniszczy. Nice. Nie, ja naprawdę go odbiłem jeszcze, żeby ona dalej szła. Czy ja naprawdę dostałem... Nie mam słów, przegrałem już. Ma za dobry deck. Jeszcze internet mi zlaguj, to już w ogóle będę miał koks. Aj, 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 aj. Co wtedy miałem postawione? Gianta miałem wtedy postawionego. I one w Gianta nawalały.
No akurat, naprawdę, to jest no śmieszne, to jest aż. Kolejnego Gianta stawiam. On ma to, ale tego nie kładł w ogóle. No i mi za jednym strzałem wszystkich zmiótł. Widzieliście tego tanka? Ej, to był taki OP ten i praktycznie nic nie zabrałem. No dobra, przegrałem, już to wiem. Kurde, na zero mam wieżyczkę. Jeszcze to, jest to jedyna szansa, jaka jest. No i jeszcze to zlamiłem. No była ta ostatnia szansa, ale już nie pykła. Jeszcze Gianta, gdzie ja stawiam. Odepchnij to trochę. Jeszcze to tylko przyciągłem. Pozdro. No od razu ja już widziałem, że przegrałem, bo typ... Ja nie wiem, ja w Clash Royale nie wydałem ani grosza jeszcze. Nie wiem, jak można w taką grę jeszcze, taką nudną bardzo grę wydać pieniądze. Ja sobie stracę to 50 gemów, jak mnie stać. No fajnie, jakbym na tamtym challenge'u z Lumberjackiem nie wydał 150 gemów i tak go przegrać, no to... To już chyba będzie koniec Clash Royale na moim kanale. To był pierwszy i ostatni odcinek z tego <laughs> Lumberjacka. No, z Clash Royale, bo to jest bardzo głupia gra według mnie. Dobra, no to zostawcie lajka, suba, jak chcecie. I ja tam nawet bym tego nie oglądał, ale jak tam chcecie. Do zobaczenia, siema.